Radio Tok FM, Euro Conchita, Barbie Baby Langstrom Extra, Radio Conchita. Jesteśmy dzisiaj, proszę Państwa, gdzieś przy 11, tak? Który czy 12 dzisiaj, nawet nie wiem, bo szczęśliwi czasu nie liczą. A tutaj, proszę Państwa, jeden cygan to zamiata, proszę, aha, bo będą tańczyć na pieniądze też, wszystko za pieniądze, wszystko za pieniądze. Także, proszę Państwa, zapraszamy na mszę. Zaraz druga tura pójdzie na mszę. Jedna się modli, potem druga, potem trzecia, potem czwarta. Zapraszamy, proszę Państwa, serdecznie. Buziaczki przesyłamy, gdy nadaje nasze radio Tok FM Euro Conchita. Barbie Baby Langstrom Extra. Tam na końcu taki fajny chłopaczek tańczy, a jakaś baba podchodziła i zagadywała go. Ja mówię, durna babo, lepiej zamień się w słuch. Po co ty zagadujesz? Po co ty zagadujesz? No, ludzi sztuka nie interesuje, ani piękny śpiew, tylko kto jak jest ubrany, to więc właśnie. Bo, proszę Państwa, ja jestem po szkołach z Anglo-Ameryki Białystok, nie tu. Tutaj to są partacze, mogą tylko zepsuć. Nawet ci artyści, Państwo zobaczą, przecież to są z Peru. Jacyś tam mówią, cyganie z Peru, bo Warszawa to, wiesz, głupio, chytra, najmądrzejsza, rodem szlachta myślą. Szlachta to z Litwy jest, dlatego też kręcimy film, proszę Państwa, Bloody Shadows. A tutaj jakiś Amerykanin, proszę Państwa, się podnieca. Przyjechał z Ameryki i znalazł w Polsce cyganów z Peru. No to przecież chyba prędzej tam by znalazł, proszę Państwa.